Blind devotion, empty notions. Like a roaring ocean, slowing motion. Lay down your trouble.
Siemaneczko! Po dłuższej przerwie, jak widzieliście na nagraniu, miałem glebę. Akurat po tej glebie tak się to zdarzyło, że rozłączyła mi się kamera i dalej, dalsze wydarzenia, dalsze losy, perypetie i tak dalej <laughs> nie nagrały się na kamerce. Co więcej, kolega Szymon też nagrywał cały dzień nasze gumowanie. Ogólnie lecieliśmy na dwie kamerki. Po powrocie do domu pisze do mnie: ty stary, zgubiłem kamerę, nie? Odczepiła mu się zwyczajnie z kasku. I cały misterny plan, wszystkie zajebiste nagrania poszły się, <laughs> no właśnie. Także te nagrania, które widzieliście, są tylko z mojej kamery, a szkoda bardzo, bo to byłoby normalnie takie ujęcie z tylnej perspektywy za mną, że śmiałbym się chyba do końca życia z tego, aczkolwiek jak przewijam sobie to nagranie, <laughs> za każdym razem się śmieję, jak ja to zrobiłem. No właśnie, jak ja to zrobiłem, słuchajcie. Normalnie, <clears throat> stanąłem sobie nogami na stópkach i najzwyczajniej w świecie chciałem zeskoczyć na tylną kanapę, prawda, żeby podbić ten przód do góry. I w tym momencie, kiedy ja zeskoczyłem, odkręciłem gaz, prawda? A kiedy odkręciłem gaz, puściłem się niechcący ręką. Po prostu no nie złapałem się dobrze. Pociągnąłem prawą ręką kierownicę i cały koncert widzieliście dalej, co się działo. Ogólnie minął miesiąc od tej gleby. Trochę się poturbowałem. Skręciłem sobie kolano i wykazało jeszcze naderwanie ścięgna, także no przez cały miesiąc chodzę w ortezie, no jeszcze chodzę, jeszcze ta noga nie jest do końca naprawiona. Ale jest coraz lepiej. Ogólnie dobrze, że tak się skończyło. I ogólnie powiem wam, że kombinezon uratował mi dupę. Nigdy więcej nie pojadę szaleć bez kombinezonu. No oczywiście nigdy tak nie robiłem, ale jeśli wy tak robicie, to zakładajcie kombi, bo kombi uratowało mi dupę. Ja ogólnie po tym wypadku Ogólnie po tym wypadku nie miałem żadnego siniaka. Czajcie to, żadnego siniaka. A przypieprzyłem w barierki. Przypieprzyłem w barierki i tam się przykoziołkowałem i w ogóle... A nie, sorry, miałem tutaj na tej nodze takiego siniaka. Ale ogólnie, wiecie, ręką tutaj, przed ramieniem przypieprzyłem w barierki. Ja tutaj przedramienie całe mam w kombinezonie pokryte ochraniaczem. Kurde, umiem motocykl i mi coś się z elektryką zaczyna, bo długie się świecą, ale mam nadzieję, że zaraz to przeschnie. No i ogólnie kombi uratowało mi tyłek. Także jak ktoś jeździ sobie na zdrabkę w celach rekreacyjnych, spoko, ale jak chcecie poszaleć, ubierajcie się, bo szkoda zdrowia. Czy mam jakąś traumę po tej glebie? No nie wiem, po tym gumowaniu? Nie, chyba nie. Ogólnie pierwsze co zrobiłem, jak odpaliliśmy motocykl i wróciliśmy, bo udało się nim wrócić na koła, nie był aż tak jakoś pobijany. To co zrobiłem? Postawiłem na gumę, nie? Postawiłem na gumę, żeby po prostu się nie bać, tak? Przy następnym tym. Ja sobie się tutaj trochę zatrzymam, o, tutaj w takie fajne miejsce. Ale zajebista miejscowa. Jakoś tak bym się ustawił fajnie. No, tu sobie stanę i sobie pogadamy, bo jest trochę do opowiadania. Także postawiłem sobie od razu go na gumę, żeby się po prostu nie bać, tak? No i się nie boję. Słuchajcie, no motocykl trochę ucierpiał. Ogólnie jest już naprawiony. Musiałem wymienić całe te boczki wszystkie. Widzieliście wcześniej, może pamiętacie, były pomarańczowe tutaj te takie paski. To są oryginalne owiewki. Ucierpiała ta strona, co nie? Uratowały mnie crashpady. Także jak ktoś nie ma w Supermoto, to polecam. Uratowały mnie, bo jak widzicie, wydechy są całe, a gdyby nie te crashpady, cały bok byłby najprawdopodobniej przerysowany. Co jeszcze? Błotnik się połamał. Błotnik zamówiłem. Wszystko serwis. Ogólnie myślałem, że będzie... A, jeszcze tutaj te osłony lagów. Ogólnie myślałem, że to będzie bardzo droga impreza, bo części do 630 ogólnie nie są aż tak popularne. Także na żadnym OLX-ie, Allegro no nie szło znaleźć. I sobie myślę, kurde, w serwisie będą chcieli, żebym zapłacił jak za zboże, że mnie to trochę wyniesie. Ale nie było tragedii, no najdroższe były te owiewki, prawda, 3 stówki, jedna sztuka.
Osłony widelców, koszt 50 zł, błotnik 120 chyba. No i to wszystko, co ucierpiało, także no myślałem, że będzie gorzej. Ogólnie po tym upadku szybko się otrząsnąłem, patrzę, kurde, co z motocyklem, nie? W ogóle nie czułem z tego stresu nic, po prostu no wstałem sobie normalnie, jak kolega do mnie mówi, weź ty usiądź, nie ruszaj się, nie? A ja, o co, chuj tam, kurde, idę sobie, wstaję, nie? Patrzę na motocykl, leży plama płynów, olejów, ogólnie, no jakiś piesek. Nie mam kanapek dzisiaj. Nie mam kanapek, siema. <laughs> No i ten. Patrzę, jakiś płyn był rozlany. Okazało się, że tutaj ten zbiorniczek płynu hamulcowego przedziurawił mi się gdzieś w tym miejscu i wszystko się wylało, pociekło. Myślałem, że już będzie, no nie wiem, silnik pęknięty czy coś, że gdzieś spadł, upadł. Ale na szczęście nie. Także wszystko ogarnąłem, zajebiście, maszyna jeździ. Jeszcze muszę tylko trochę tutaj popracować nad tym. No nie miałem czasu, bo z tą nową cholerą, no nie mogę nic zrobić, nie mogę kucać zbytnio, także no nie chciało mi się zbytnio z tym motocyklem nic robić, poza wymianą tych owiewek. No ale z tą kierownicą muszę ją chyba trochę jeszcze przestawić, bo tutaj na półcach jak dostała w tą stronę, upadło handbarem, prawda, na ziemię i chyba w tą stronę poszła kierownica, także tutaj na tych śrubach będę musiał ją naprostować. No ale ogólnie powiem wam, że no cieszę się, że tak to się skończyło, bo w tym momencie, kiedy już czułem, że lecę, a mianowicie ten moment, kiedy uderzyłem w tą barierkę, w ogóle poleciałem po niej ślizgiem, prawda, o tyle dobrze, ale miałem tą świadomość w głowie, że pod tą barierką przecież są zainstalowane takie słupki, prawda? I pamiętam jak dziś czekałem tylko, o, macie tutaj te barierki, w takie, żem barierki przypieprzył, nie? I tylko czekałem, aż zaczepię, przypieprzę któryś słupek. No, miałem taką świadomość po prostu w głowie. Wiedziałem, z czym to się wiąże. Na szczęście, no, udało się prześlizgnąć tylko po tym. Walnąłem się chyba wtedy kolanem o tą barierkę, poleciałem, gdzieś przekoziołkowałem i wtedy sobie zwichnąłem do kolano. Ogólnie wstałem, nic nie czułem. Tego samego dnia jeszcze pojechałem do roboty. Coś tam kuśtykałem, myślałem, a przejdzie, nie? Nad ranem wróciłem, myślę, oho, coraz gorzej. Nie dam rady chodzić, prawda? W sobotę rano obudziłem się, patrzę, no nie, nieciekawie, nie dam rady. No i pojechałem na SOR. Zrobili mi prześwietlenie, zawinęli w bandaż z altacetem, usztywnili mi w ortezę. No, wykazało naderwanie ścięgna, skręcenie. No i mam się nie ruszać. <laughs> No ale jak widzicie, no niecały miesiąc, no 3,5 tygodnia minęło. Chyba zresztą równo 3 tygodnie od... Nie no, miesiąc minęło od tego, a ja już jeżdżę. No bo nie mogłem, kurde, sobie odpuścić, fajna pogoda.
Najprawdopodobniej zaraz będzie całkowicie zimno i nie będzie dało się jeździć, także sobie postanowiłem skorzystać. Dobra, słuchajcie, to tyle było w tym odcinku. Ja sobie tak jak już tam posklejam, pokażę, jak my tam sobie uczyliśmy się jeździć na tym kole. Wychodziło już naprawdę fajnie ogólnie. Przez kilka godzin gumowaliśmy, świrowaliśmy pawiana <laughs> z Szymonem. Także to było coś takiego, że ja już się spieszyłem też do pracy, on do mnie mówi, ty dawaj, bo ja mam jeszcze 1% kamerki, to coś nagramy i spadamy do domu. No to dobra, nie? No i tak na hura, raz, dwa, raz, dwa, jakieś najfajniejsze gumowanie chciało nam się nagrać. No i ostatni raz poszło właśnie tak, jak było. Także zbyt mało koncentracji w tym wszystkim było. O, się za nim się odczepiło. Zbyt mało koncentracji w tym było. O, tu się kurde mi odkleiło. A, bo mi tam przy upadku jeszcze ten pipek się oderwał z siedzenia, muszę go jakoś dobrze przykleić. No, także zbyt mało koncentracji było. O, ciuchcio. Ciuciu, siema! <laughs> No, także dobra, widzimy się chyba w następnym sezonie, albo jakieś tam nagrywki porobię z garażu sezonem zimowym, co by jakaś tak aktywność na kanale była. No i zachęcam was do obserwowania mojego Instagrama, no bo tam na bieżąco wszystko pokazywałem. Pokazuję zresztą. Także ci, co mnie obserwują, już dawno wiedzieli, że miałem glebę <laughs> i że wyszedłem z tego jakoś. Także zachęcam do subskrybowania. Kto jeszcze nie subskrybował, do obserwowania kanału, sorry, Instagrama, fanpage'a na Facebooku, jeśli ktoś tam ma ochotę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, siema.